Kontynuując tematykę z poprzedniego odcinka, tym razem cztery ciekawostki prosto z Japonii. Wbrew wszelkim stereotypom, otaku w Japonii to jest negatywne określenie. Jest to osoba, na którą wszyscy patrzą z góry. Co prawda posiadają tam kilkupiętrowe sklepy z anime oraz mangą, ale mają do tego takie samo podejście, jak my mamy do seriali oraz książek. Po prostu to czytają oraz oglądają. Więc jeśli kiedykolwiek będziecie jechali do Japonii, wszystkie przypinki zostawcie w domu oraz koszulki z nadrukami, ponieważ nikt tam nie chodzi tak ubrany, poza paroma wyjątkami, m.in. Totoro. Kolejna zła wiadomość dla otaku. W szkołach dziewczyny nie dają chłopakom bento. Japonia wcale taka duża, na jaką się wydaje, nie jest. Jej powierzchnia wynosi zaledwie 377 tysięcy kilometrów kwadratowych, czyli 65 tysięcy więcej niż Polska ma. Japończycy to bardzo wstydliwy naród. Pary na randkach rzadko kiedy się trzymają za ręce, a o pocałunkach już całkowicie mowy nie ma. No chyba że są w środku lasu o północy i mają stuprocentową pewność, że nikt ich nie zobaczy, to może wtedy dadzą sobie małego buziaczka, ale nic poza tym. Pewnie słyszeliście nieraz, że w japońskich szkołach chłopcy wręczają dziewczynom guzik od szkolnego mundurka. Jest to prawdą i wywodzi się prawdopodobnie to z okresu wojen, kiedy żołnierze idący na bój swoim ukochanym wręczali drugi guzik od munduru. Guzik, który się znajdował najbliżej serca, jako wyraz swojej miłości. To już wszystko na dzisiaj. Jeśli się podobało, dajcie suba i łapkę w górę oraz zapraszam na naszą stronkę internetową. Trzymajcie się.